Od 1 lipca fotel zastępcy prezydenta Tarnobrzega objął dotychczasowy radny Platformy Obywatelskiej Łukasz Dybus. Podczas ostatniej sesji Rady Miasta Łukasz Dybus, dotychczasowy przewodniczący Komisji Techniczno-Inwestycyjnej, członek Komisji Finansowo-Budżetowej, złożył mandat radnego na rzecz stanowiska wiceprezydenta miasta.
Od 1 lipca moim zastępcą będzie dotychczasowy radny, przewodniczący klubu radnych Łukasz Dybus. Myślę, że przez 2 lata pracy w samorządzie naszego miasta nabył doświadczenia i wiedzę na temat funkcjonowania jego struktur. Przy okazji nie jest to tajemnicą, jest to człowiek godny zaufania. Potrafimy oddzielić sprawy zawodowe, ale również mój kolega serdeczny, w związku z tym, tak jak wielokrotnie podkreślałem, poprzedni mój zastępca poza merytorycznym przygotowaniem do pełnionej funkcji cechowały go nasze wzajemne relacje, a więc zaufanie w stosunku do tego, co robimy. Dzisiaj, z dniem dzisiejszym pan Łukasz Dybus obejmuje funkcję zastępcy prezydenta i charakteryzuje się podobną oceną z mojej strony jego działalności i jego cech charakterologicznych.
Nowy wiceprezydent Tarnobrzega będzie nadzorował sprawy związane z inwestycjami w mieście.
Tak, dzień dobry Państwu. Tak jak Pan Prezydent powiedział, od dzisiaj będę pełnił funkcję zastępcy prezydenta. Ten wydział, który został mi powierzony i część inwestycyjna jest tak jakby, no jest nieprzypadkowa, dlatego że jak Państwo dobrze wiecie, od początku tej kadencji Rady Miasta przewodniczę Komisji Techniczno-Inwestycyjnej. Brałem też udział w pracach Komisji Urbanistyki, a także Komisji Finansowo-Budżetowej. Teraz co prawda trochę z innej pozycji, z innej strony <clears throat> do tych zagadnień będę musiał podejść. Na pewno nie jest to proste zadanie z uwagi na zakres inwestycji, które w mieście są prowadzone i które są przygotowywane do prowadzenia. Ten wydział to także bardzo ważna sprawa, czyli przygotowywanie planów zagospodarowania przestrzennego, które są później uchwalane przez Radę Miasta. Myślę, że to doświadczenie, które zdobyłem w samorządzie, pomoże mi w pracy na tym stanowisku. Zdaję sobie sprawę z tego, że jesteśmy w trakcie kadencji i tak naprawdę jeżeli chodzi o jakieś plany czy zamierzenia, trudno mówić o takich rzeczach. Bardziej chciałbym się skupić od razu na ciężkiej pracy właśnie z tym wydziałem i z nową panią naczelnik tego wydziału. Już dzisiaj rozmawialiśmy o najważniejszych sprawach, które trzeba w tym wydziale, które są tematem prac tego wydziału i na które trzeba zwrócić uwagę.
Objęcie przez Łukasza Dybusa stanowiska wiceprezydenta Tarnobrzega to również ważny krok w rozwoju Platformy Obywatelskiej na terenie miasta.
Szanowni Państwo, jako szef struktur Platformy Obywatelskiej Powiatu Grodzkiego cieszy mnie fakt, że osoba, która była rekomendowana przez nas na funkcję wiceprezydenta, objęła tą funkcję z dniem dzisiejszym. Ja też jako i przełożony, można powiedzieć, polityczny naszego wiceprezydenta wiążę duże nadzieje z jego pracą. Myślę, że w Tarnobrzegu po prostu troszeczkę sprawy właśnie inwestycje, architektury, one idą dobrze, ale nigdy nie jest tak dobrze, żeby mogło być lepiej i zależy nam na tym, żeby w tej sferze, i rozmawialiśmy niejednokrotnie z prezydentem, żeby nastąpiło takie swoiste przyspieszenie, bo wiemy, jaka jest sytuacja i na rynku pracy, i jak to wygląda w mieście, tylko poprzez szybszy rozwój inwestycji, poprzez lepsze przygotowanie obszaru pod różnego rodzaju infrastrukturę nastąpi zmniejszenie i bezrobocia, i zwiększenie ilości miejsc pracy. Myślę, że tutaj ta funkcja i ten kierunek przez i pana prezydenta, i rekomendacja nasza przyniesie bardzo pozytywny wydźwięk.
Nowy wiceprezydent Tarnobrzega jest absolwentem Wydziału Ekonomicznego UMCS-u w Lublinie. Jako drugi kierunek ukończył geografię. Po studiach pracował przez 10 lat w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Przez ostatnie lata pełnił funkcję radnego miasta. Miejsce Łukasza Dybusa w Radzie może zająć Wojciech Rawski. Jeśli nie wyraziłby zgody, kolejną osobą jest Waldemar Szwedo.